Rodzinne kolędowanie na stałe wpisało się już w kalendarz świątecznych wydarzeń w dzielnicy Lipiny. Od samego początku, a w tym roku odbyła się już 16. edycja kolędowania, organizatorem tego przedsięwzięcia jest Urszula Owockania.
Bardzo dużo przebywam z dziećmi. Angażuję się w działalność różnych instytucji, które współpracują z dziećmi i dzieci zawsze mówiły, że w domu słuchają kolęd. No a ja się pytałam, czy śpiewają te kolędy. No i okazywało się, że oni włączają płyty, włączają telewizor i zanika śpiewanie kolęd w rodzinie. I tak wpadłam na pomysł, żeby wszystkich zgromadzić w takiej innej atmosferze, nie na występy zaprosić, tylko na wspólne śpiewanie kolęd.
Corocznie w Centrum Kultury Śląskiej Grota spotyka się wielu świętochłowiczan, ale także gości z miast ościennych, by wspólnie kultywować familijne śpiewanie kolęd i pastorałek. W wydarzeniu tym uczestniczą zarówno młodsi, jak i nieco starsi miłośnicy śpiewania. Wiele rodzin wprost nie wyobraża sobie świątecznego okresu bez udziału w tym wyjątkowym przedsięwzięciu.
Coraz to więcej osób i miłe to jest, bo dzisiaj znowuż rozmawiałam tutaj z osobami. Jedni przyjechali, bo się dowiedzieli, że fajna impreza, że można pośpiewać. Przyjechali z Tarnowskich Gór, inni przyjechali tutaj z Chorzowa. No wiadomo, że dużo osób też przyjechało z Rudy Śląskiej, z tych, co już z nimi rozmawiałam, bo nie z wszystkimi da się porozmawiać i nie o wszystkich wiem.
Tradycja wspólnego kolędowania w Lipinach jest już na tyle długa, że kilka pokoleń świętochłowiczan brało już udział w tym familijnym śpiewaniu. Dzięki tej inicjatywie mury Centrum Kultury Śląskiej zawsze tętnią atmosferą międzyludzkiej życzliwości. Jest to przecież okazja do wspólnego radowania się z Narodzenia Pańskiego.
Bardzo przyjemnie, czas mija. No w ogóle wszystko w porządku, jak najlepiej.
Ma Pani jakąś ulubioną kolendę, pastorałkę?
No ja wszystkie lubię, także nie wyróżniam żadnej.
O, lubię śpiewać. Dzisiaj znowu będziemy śpiewać.
Bardzo kochamy nasze Lipiny i zawdzięczamy pani radnej, że organizuje nam takie kolędowanie, bo to jest takie spotkanie rodzinne. No i się cieszymy, że znowu się możemy spotkać. No i chcemy, żeby w tych Lipinach się coś działo, żeby jak najwięcejśmy się spotykali na tych naszych Lipinach kochanych.
Dzisiaj już 16. raz się spotykamy na tym kolędowaniu. Można by powiedzieć, ten czas tak szybko leci.
Bardzo, bardzo szybko leci. Widać po nas, jak się starzejemy i siwiejemy, ale nie poddajemy się. No, bardzo się cieszymy.
Z rodziną przyszedłem, żeby pierwszy raz obejrzeć.
Spędzamy razem czas, to przypominamy sobie o Bogu i tym podobne takie rzeczy.
Podczas tego niezwykłego spotkania z kolędami i pastorałkami na każdego czekały drobne upominki, które z pewnością osłodzą zimowe wieczory. Jak co roku w sposób szczególny nagrodzono najliczniejszą rodzinę, która wzięła udział w tym wydarzeniu. Wyróżniono także najmłodszego i najstarszego uczestnika spotkania. Wspólne śpiewanie kolęd oraz pastorałek każdego roku integruje lokalną społeczność.